Na ostatniej sesji Sejmiku omawiana była strategia rozwoju województwa podkarpackiego. W imieniu trzech powiatów bieszczadzkiego, leskiego i sanockiego wystąpiła burmistrz Leska Barbara Jankiewicz. Celem interwencji było uzyskanie możliwości korzystania z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich w takich obszarach strategicznych jak dostępność czy zagospodarowanie przestrzenne. Aktualizacja strategii rozwoju województwa obejmuje lata dwa tysiące trzynasty do dwa tysiące dwudziestego. Zapraszamy do wysłuchania całego przemówienia oraz wywiadu, jakiego gospodarz Leska udzieliła przed kamerą portalu rzeszów dwadzieścia cztery kropka p l.
Ja bardzo serdecznie dziękuję również, jak moi poprzednicy, dyrektorom, zespołom za uwzględnienie części uwag, które złożyłam na piśmie. A jest to geotermia, ochrona środowiska, e, solary, odpady. Tyle. Złożyłam również jeszcze jeden wniosek dotyczący działania i obszaru strategicznego oddziaływania trzy cztery jeden i trzy cztery cztery. Nie został on uwzględniony i dlatego pozwoliłam sobie tutaj dzisiaj wystąpić. Proszę Państwa, trzy cztery jeden dotyczy y, y, osi rozwój infrastruktury technicznej umożliwiającej wielofunkcyjny rozwój obszarów wiejskich. I tutaj jako kryterium, tu jeden z panów dyrektorów powiedział, że są obiektywne kryteria. Proszę Państwa, kryteria jak są, to już nie są obiektywne, bo ktoś subiektywnie te kryteria przygotował. Dlaczego mówię, że one nie są obiektywne? To działanie, do którego ja się odwoływałam, nie zostało uwzględnione, bo zastosowano kryteria. Ja przeczytam ze strony dziesiątej naszej strategii. Taki jest zapis. Strona dziesiąta strategii. Krajowa Strategia Rozwoju Regionalnego przewiduje również działania wspierające obszary wiejskie w najbliższym poziomie dostępu mieszkańców do dóbr i usług. Obszarami koncentracji takich działań w województwie podkarpackim są powiaty jasielski, dębicki, ropczycko-sędziszowski, przemyski, leski i bieszczadzki. I kolejny akapit. Krajowa Strategia Rozwoju Regionalnego zakłada działania przezwyciężające niedogodności związane z położeniem obszarów przygranicznych, szczególnie wzdłuż zewnętrznych granic Unii Europejskiej oraz zwiększenie dostępności transportowej do ośrodków wojewódzkich na obszarach o najniższej dostępności w województwie podkarpackim. Najgorszą sytuację mają powiaty leski i bieszczadzki, nieco lepszą, choć również złą, powiaty sanocki i przemyski. I stąd, proszę Państwa, moje wystąpienie z prośbą o zmianę tych kryteriów, bo kryteria, które dla działania trzy cztery jeden przyjmują wskaźnik Bezrobocie wyższe od średniego w województwie oraz wskaźnik G, podstawowe dochody gminy na jednego mieszkańca na poziomie nie większym niż siedemdziesiąt pięć procent średniej krajowej. Lesko uwzględniają, mogłabym siąść spokojnie. Ale nie uwzględniają, proszę Państwa, całego powiatu sanockiego, gminy Cisna, Solina, powiatu leskiego, Czarna, Lutowiska, powiatu bieszczadzkiego. A przecież czytaliśmy przed chwileczką, że mówimy o dostępności. Pozwolę sobie więc przeczytać, co w działaniu trzy cztery jeden jest. A jest, proszę Państwa. Zakładane efekty realizowanego działania. Budowa i modernizacja dróg lokalnych poprawiających dostępność komunikacyjną, rozwijanie infra-, infrastruktury telekomunikacyjnej, w skrócie będę czytała. Modernizacja i rozbudowa energetycznych linii przesyłowych, poprawa dostępu do sieci wodociągowej, kanalizacyjnej oraz usprawnienie gospodarki odpadami. W indeksach, które mamy w strategii, piszę, tu jest błąd tak a propos, bo odwołanie jest do, y, PROW-u z dwa, trzy, dwa siedem trzynaście, że wymie-, indeks sześć, wymienione kryteria mają zasadniczy wpływ na przyznanie pomocy w ramach podstawowego instrumentu wsparcia obszarów wiejskich, jakim jest P R O W dwa siedem dwa trzynaście. Proszę Państwa, w ogóle te miejscowości, te gminy, które wymieniłam, są wyeliminowane z możliwości sięgnięcia po środki z P R O W-u na kanalizację, drogi lokalne, wodociągi. A gdybyście Państwo zechcieli kiedyś sięgnąć do strategii bieszczadzkiej, o której tu się mówi, to to są właśnie zadania, główne cele, które tam zostały wymienione. Jeżeli to się nie znajdzie w strategii rozwoju województwa, a strategia rozwoju bieszczadzka ma być spójna z wojewódzką, to automatycznie my nigdy nie sięgniemy po te środki. A chciałabym Państwu zwrócić uwagę, że te trzy powiaty to jest jedno miasto Sanok, trzy gminy miejsko-wiejskie Zagórz, Lesko, Ustrzyki i same wioski, gminy wiejskie. My głównie korzystamy z P R O W-u, jako że jeśli chodzi o R P O, szanse nasze są nikłe. Kolejne, y, kolejna oś i działanie trzy cztery cztery. Nie wiem dlaczego akurat tu się różni, bo tam było siedemdziesiąt pięć procent średniej krajowej, ten wskaźnik G. Tu jest taki, tak samo bezrobocie uwzględniane, ale już tym razem wskaźnik G na poziomie niższym od średniej wojewódzkiej. W tym momencie już Lesko wypada, ale nawet gdybym nie tylko o Lesko tutaj, proszę Państwa, walczyła, to ja Państwu powiem, co jest skutek wyłączenia. Znowu wyłącza się nas z programu rozwoju obszarów wiejskich, a przestrzeń wiejska trzy cztery cztery, ja nie wszystkie nawet działania wymienię, ale te, które nas istotnie dotyczą.
Wspieranie projektów związanych z kształtowaniem obszarów o szczególnym znaczeniu ze względu na ich położenie oraz cechy funkcjonalno-przestrzenne. Rozwój funkcji rekreacyjnej, sportowej i społeczno-kulturalnej poprzez wspieranie projektów dotyczących budowy, przebudowy, remontu lub wyposażenia obiektów. Wzmocnienie funkcji turystycznej i uzdrowiskowej poprzez wspieranie projektów dotyczących obiektów infrastruktury turystycznej i uzdrowiskowej. I ostatni punkt, bardzo dla nas istotny, mamy małe gospodarstwa. Racjonalne wykorzystanie przestrzeni produkcyjnej i osadniczej dzięki wspieraniu działań scaleniowych i zagospodarowania przestrzennego. Takie zapisy w strategii, takie kryteria wyłączają nas, nas z tych dwóch obszarów strategicznych. Ja rozumiem, bo ja tutaj z panami dyrektorami rozmawiałam, oni mi dali kartkę, gdzie były wymienione dochody gmin na mieszkańca, gdzie było bezrobocie. W związku z tym nie dyskutowałam. Przyjęłam, na, że tak powiem, dokument. Nie w gestii dyrektorów prawdopodobnie byłaby zmiana kryteriów. Stąd moja prośba tu i dzisiaj do Wysokiej Rady, do zarządu, aby rozważyć, proszę Państwa, czy te kryteria naprawdę są obiektywne, niesubiektywne. Bo proszę Państwa, jeżeli się liczy dochód na mieszkańca, a weźmie się pod uwagę dochody gminy, które prawda składają się z subwencji różnych i ilość mieszkańców, to gminy małe zawsze na mieszkańca będą miały więcej. Ja tutaj sobie pozwoliłam wynotować. Już nie będę męczyć, bo to jest dla, dla, dla służb praca. Ale bezrobocie, gdybyśmy rozważali w każdej gminie, a nie w powiecie, też byłoby inne. Natomiast my tymi kryteriami kierując się, wycinamy powiat bieszczadzki, leski i yy, sanocki z działania trzy cztery cztery w całości, czyli również z PROW-u, a z trzy cztery jeden, czyli z tych dróg, wodociągów, kanalizacji, wycinamy z wyjątkiem gminy y, Ustrzyckiej, Leskiej i Olszanicy pozostałe. A chciałabym Państwu zwrócić jeszcze uwagę, że my jesteśmy w Krajowym Programie Oczyszczania Ścieków i te niektóre gminy to mają zero albo dwa kilometry wykonanej kanalizacji. I ja nie sądzę, żeby w świetle kryteriów, jakie do tej pory funkcjonowały w R P O, miały szansę i były konkurencyjne gminy wiejskie w R P O dla dużych, dla dużych miast, dla dużych, dla dużych miejscowości. Stąd bardzo proszę Wysoką Radę, proszę zarząd jeszcze raz o pochylenie się nad tymi kryteriami, bo odetniecie nas Państwo od możliwości sięgnięcia po narzędzie, jakim jest Program Rozwoju Obszarów Wiejskich na przyszłość.
A w tym momencie strategia bieszczadzka, strategia Błękitny San, która również tam zahacza się, schodzimy się w pewnym momencie, bo od Lutowisk jest, prawda, już Błękitny San, a strategia bieszczadzka nie będzie mogła być realizowana, bo my nie będziemy mieli dostępu do tych dwóch obszarów strategicznych, strategicznych możliwości pozyskiwania funduszy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o
Biorąc pod uwagę, że te trzy powiaty, pomimo że kryteria, które były brane pod uwagę, czyli bezrobocie i dochód na mieszkańca, nie przekraczający w jednym przypadku siedemdziesiąt pięć procent średniej krajowej, w drugim przypadku dochodów województwa, nie odzwierciedlają rzeczywistej sytuacji mieszkańców gmin i miasteczek na terenie tych trzech powiatów. Należy uwzględnić fakt, że na tym terenie jest niskie zaludnienie, w związku z tym dochód na mieszkańca będzie dosyć wysoki w niektórych miejscowościach, szczególnie turystycznych, ale trzeba wziąć pod uwagę, że z tej infrastruktury, którą można wybudować z programu rozwoju obszarów wiejskich właśnie w tych obszarach, o których mówiłam, będą korzystali nie tylko mieszkańcy nieliczni, ale bardzo liczni turyści, którzy również oczekują od nas, aby była kanalizacja, aby były wodociągi, aby były drogi i wiele innych działań, które będzie można z tych środków sfinansować. Chodzi o pomoc miastom i powiatom, które są w trudnej sytuacji, ja to rozumiem, natomiast specyfika terenów bieszczadzkich jest właśnie taka, że mamy tam niskie zaludnienie, aczkolwiek średnia ilość mieszkańców stałych i turystów na metrze jest znacznie, znacznie wyższa. W związku z tym trzeba to również wziąć pod uwagę, jak i fakt, że mamy bardzo wiele terenów chronionych. W związku z tym my tam nie wybudujemy fabryk. My musimy się przygotować do przyjęcia turystów odpowiednią infrastrukturą, jak również ochroną środowiska. A bez, te, bez tych narzędzi, które, o których dzisiaj wspomniałam, czyli bez możliwości skorzystania z programu rozwoju obszarów wiejskich, będzie to właściwie niemożliwe. Moje wystąpienie spotkało się z, z dużym odzewem wśród radnych, bez względu na opcję polityczną. W związku z tym liczę się z tym, że merytorycznie przygotowana wypowiedź została zauważona przez radnych sejmiku. Myślę, że po przeanalizowaniu jej zasadności radni sejmiku przychylą się do mojej prośby.